Och nie, to nie pomoże. Jestem za bardzo zrozpaczona, żeby...
Tańcz tak jak umiesz, tańcz, potrafisz, sama wiesz. Tańcz tak jak umiesz, tańcz, potrafisz, sama wiesz. Tańcz tak jak umiesz, tańcz, potrafisz, sama wiesz.
Nie umie oprzeć się tej piosence.
Tańcz tak jak umiesz, tańcz, potrafisz, sama wiesz.
Nie.
Nie zapomnij tańcz, bo to jedyny plan. Nie zapomnij tańcz, bo to jedyny
Plan!
O nie! To ulubiony hit Zoe!
Nie, Zoe! Zwalcz pokusę!
Tańcz tak jak umiesz, tańcz, potrafisz, sama wiesz. Tańcz tak jak umiesz, tańcz, potrafisz, sama wiesz. Nie zapomnij tańcz, bo to jedyny plan. Nie zapomnij tańcz, bo to jedyny plan. Tańcz tak jak umiesz, tańcz, potrafisz, sama wiesz. Tańcz
Zoe, nie! Monban cię usłyszy.
Zwierzętom nie wolno przebywać poza wyznaczoną strefą.
Tańcz tak jak umiesz, tańcz, potrafisz, sama wiesz. Tańcz tak jak umiesz, tańcz, potrafisz, sama wiesz. Nie zapomnij tańcz, bo to jedyny plan. Nie zapomnij tańcz, bo to jedyny. Tańcz tak jak umiesz, tańcz, potrafisz, sama wiesz. Tańcz tak jak umiesz, tańcz, potrafisz, sama wiesz.